Idziesz pierwszy raz na siłownię i gubisz się w informacjach, które czytasz w internecie. A co, gdyby istniała pigułka, która zawiera wszystko, co musisz wiedzieć w 3 minuty? Zacznijmy od regeneracji. Sen 8 do 9 godzin dziennie, tak żeby zminimalizować ryzyko kontuzji, a zmaksymalizować naszą regenerację. Jeśli nie jesteśmy w stanie tyle spać ciągiem, po prostu starajmy się robić drzemki w czasie dnia, to też dużo nam pomoże. Jeśli zaczynamy i chcemy zdrowo rosnąć, 10 do 20% nadwyżki będzie idealne. Jak to zrobić? Ta nadwyżka będzie liczona od naszego utrzymania. Dla kobiet to będzie 0,9 kalorii razy masa ciała w kilogramach razy 24 godziny. Dla mężczyzn będzie to 1 kaloria razy masa ciała razy 24 godziny. Do tego dodajemy 10 albo właśnie 20% i mamy nasz wynik, ile musimy jeść, żeby budować mięśnie. Jeśli chcemy być dokładniejsi, istnieją też kalkulatory online oczywiście. A teraz jedziemy już z jedzeniem. Posiłek 3 do 5 razy dziennie wydaje się być najbardziej sensownym przedziałem. Zależy, czy wolimy być najedzeni do pełna mniej razy, czy wolimy skubać, ale częściej. Z tych kalorii najważniejsze jest oczywiście białko i tego białka chcemy jeść 1,6 do 2,2 grama na kilogram masy ciała. Czyli dla osoby, która waży 100 kg, będzie to od 160 do 220 gramów białka. Jeśli ktoś ma nadwagę albo otyłość, to fajnym wyznacznikiem, ile tego białka jeść, może być 1 gram białka na 1 cm wzrostu po prostu. Więc białeczko ważne, pilnujmy tego. W każdym posiłku chcemy co najmniej 20 do 40 gramów białka i możemy być też dokładniejsi. Jest taki wzór 0,4 grama białka na kilogram masy ciała na każdy posiłek. Jeśli liczymy i wiemy, że nie będzie miał tyle, możemy się wspomagać oczywiście czymś, albo żeby podsypać, albo na deser. Jeśli chodzi o suplementację, jedyna ważna będzie tutaj kreatyna. Kreatyny przyjmujemy 3 do 5 gramów każdego dnia. Nieważne, czy to będzie rano, czy to będzie po południu, czy wieczorem, czy w środku nocy, jak wstaniemy, nie ma to żadnego znaczenia. Codziennie bierzemy 3 do 5, nie musimy robić żadnych przerw, nie musimy na nią wchodzić, schodzić z niej. Regularnie bierzemy cały czas 3 do 5 gramów. No to co, pospaliśmy, pojedliśmy, to teraz czas na trening. Jedziemy na siłownię.
Kofeina jest najważniejszą substancją poprawiającą naszą wydolność na treningu. Przyjęcie 3 do 6 mg na kilogram masy ciała na 60 minut przed treningiem zmaksymalizuje nasze efekty. Początkowo full body workout 5 serii po 5 powtórzeń wydaje się być optymalne pod względem progresji, objętości, utrzymania dobrej techniki i generalnie będzie to bardzo fajny plan, jak na początku trenować. Stajemy się lepsi za pomocą dokładanego ciężaru. Im dłużej jesteśmy w stanie dokładać z treningu na trening, tym lepiej, nawet takie małe ciężarki. A kiedy nie jesteśmy już w stanie dokładać z treningu na trening, to po prostu przechodzimy na metodę dokładania powtórzeń. Czyli załóżmy, robię 4 kg na 10, na następnym treningu próbuję zrobić na 11, potem próbuję na 12 i dopiero z nowym ciężarem wracam albo na 10 powtórzeń, albo jeszcze niżej. I znowu robię taką progresję samych powtórzeń. Optymalna częstotliwość to będzie każda partia trenowana 2 do 4 razy w tygodniu. Jak do tego podejść praktycznie? Ja bym po prostu zrobił każdą partię 2 razy w tygodniu, natomiast jeśli jakaś jest priorytetem, to zróbmy ją 3 razy w tygodniu. W naszym planie treningowym powinna być dominacja ćwiczeń złożonych. To one sprawiają, że stajemy się lepsi. To właśnie na tych ćwiczeniach najłatwiej jest robić stały progres. Czyli oczywiście stawać się silniejszym. Na ćwiczenia izolowane też jest oczywiście miejsce, ale ponownie jak przy częstotliwości zostawiłbym je tylko dla tych słabych partii. Każdą serię powinniśmy wykonywać bardzo blisko upadku, czyli powiedzmy 1, maksymalnie 2 powtórzenia do końca. Czyli generalnie chodzi o to, żeby bardzo ciężka była ta seria i nasze powtórzenia ostatnie powinny być znacznie wolniejsze niż te, przy których zaczynamy. Przerwy między seriami to trudny temat, bo zwłaszcza jak zaczynamy, to trochę nie wiadomo co robić, wstydzimy się, nie wiemy co ze sobą zrobić i często po prostu robimy tą serię za szybko. Ale co jest ważne, to żeby nie robić jej zbyt szybko i tu jako taki minimum dałbym 3 minuty między seriami. No i pamiętajmy o tym, żeby też tej przerwy nie wydłużyć za bardzo, czyli nie róbmy tej przerwy dłuższej niż powiedzmy 8 minut. Widzowie, tak wygląda pigułka wiedzy. Oczywiście ten film jest bardziej dla tych początkujących, ale sam się łapię na tym, że lubię usłyszeć ponownie rzeczy, które i tak już wiem. Więc wierzę, że więcej osób skorzysta na tym filmie. No i klasycznie, jeśli chcecie więcej materiałów typu merytoryka, takich jak tu robimy, no to dawajcie łapy w górę i piszcie, jak wam się podobało. Do następnego.
Trzymaj dupę, owca! Trzymaj dupę!